Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Piotrek. Czasem nie powiem tego, bo nie będę ściągał z, od, yy, od kurnika Kazika. No ale z tego co zmieniło na koniec papa. W końcu papa. Mistrzowska papa. O, ukręciła się śruba. I tak przykręcone wszystko do desek, że nie ma prawa się nic tutaj oderwać od wiatru. O, zobaczcie. No ale tak, gołębnik przygotowany na dzisiejszych siedmiu, czy tam ośmiu nawet gości. Będą pocztowe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. siedemnaście sieci składać będzie. No siedemnaście. Kosz wpuszczamy w kosz. Zamknę kosz. Będzie dobrze. Yy, Pokażę wam też. Tutaj mamy zarys, ale tam z tym to już można odejść. Nie, tu choinka do, do mojego sadu. Na, na środku sadu chcę, żeby taka wielka urosła. Kiedyś. No moje dzieci mogły to zobaczyć. No i tak. A wy co tutaj robicie? Tak? O Jezu, co wy tu robicie? No. Dobra. Kukurydza spakowana tutaj jest już. Trzeba akurat wziąć jakąś dobrą do skrobania. A to na kukurydzy trzeba się znać. Musi być taka idealnie sucha. Taka jak ta. Aby idealnie schodziła. Nie, nie, a jeszcze dla pieska wezmę. Jeszcze on jej nie je, ale ugryzie, nie? To jest fajne. O, jak się cieszy już, o. Kto chce? Kto chce? Masz. No ale dobra. Chodź, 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 chodź. Nasypana kukurydza dla ozdobnych i pocztowych reszty, które nie chcą włazić tutaj. Śpią po dachach, szopkach, ale okej. Tutaj mamy podłączenie podziemne, idzie pod ziemię i tutaj helikopter. <laughs> Tutaj mój sprzęt. Powiedzcie, jak się wam podoba ten sprzęt, ładny czy nie. No ale okej, idziemy dalej.
Kurniczek. Do kurnika. Hmm, jajeczek nie ma. Okej. Okay. Idziemy dalej. Ach. Tutaj jaka mała choineczka też. Tutaj wszędzie będzie sad, tutaj jest wyznaczony koniec sadu, to będzie już ogrodzenie. No i drzewka owocowe, gruszki, dzikie śliwki, już mam gruszkę jedną. Jeszcze tutaj są jabłonki, ale to już babci. A ja nowy sad chcę dla pokoleń zasadzić. No to wiadomo, dla pokoleń trzeba będzie. Tutaj będzie. Tutaj będą rosły krzaki jeżynowe wzdłuż. A tutaj będzie co metr. Jak tutaj stawiane drzewka. I tutaj będzie następne. Tutaj następne. Tam następne i taki będzie sadzik, nie? Trochę owoców będzie. Za dziesięć lat te drzewa będą może nawet takie jak ta jabłon, jak ta jabł, jak tamta malina jabłonka. Dawały nam gruszeczki. Ale okej, idziemy teraz. Tutaj cegła była kruszona. Jajuszko zniesłaś, tak? Jajuszko? Nie bój się. A szafki będę robił zamykane. Za tydzień przyjdą yy, te yy, kratki takie. <coughs> Chodźmy gryt z cegły. Ceglany gryt chodźmy wsadzić. Natural. Big. Big natural, nie? No, dużo natury trzeba dawać gołąbkom. Bo tak średnio bez natury. Kukurydza też nie jest kupna, zbierana od sąsiada, bo nam dał uzbierać kukurydzy na polu. Wierzcie mi, trzy takie beczki. Jeszcze jak miał kto zbierać to z pola, to jeszcze by były za trzy tony. Uwierzcie. Ale że nie ma kto z pola zbierać, to ma wina, okej. Idziemy teraz po wodę. A widzowie, powiedzcie mi zresztą, czy wy wolicie dawać witaminy, czy, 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 czy robicie samemu? Na przykład sok z buraka i czosnkiem. Ja wolę to akurat na niektóre, na przeziębienie u gołębi działa. Czy mój tata tak robi, a teraz ja z tymi moimi.
Okej. Wziąłem wodę. Wodę wziąłem, okej. Wychodzimy z tą baryłką dziesięcio chyba litrową. No zaraz zresztą powiem. Nie, ona chyba pięć litrów, no. Pięciolitrowa, no tak, tak, tak. I tak zawsze dwa i pół litra, ale chyba nawet nie mogę jakoś wlać. No idziemy. I to tak zakończymy nasz. Myślę, że nie za ciekawy, ale potrzebny na moim kanale odcinek. A, a. Miałem blokadę A F. Ale okej. Ja jestem Piotrek. Czasami lubię dawać test w gazik jak Kazik. I na razie.